Cześć, z tej strony Reicsen. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne otwieranie paczek podczas Futties i przed chwilą wyszła trzecia tura kart specjalnych, czyli najlepsze totsy, najlepsze karty urodzinowe, Future Stars, Headliners i ogólnie wszystkie najlepsze. Oczywiście jest teraz znowu w paczkach T O T S Neymara, T O T S Mbappe, T O T S Messiego, T O T S Ronaldo, T O T S Lewandowskiego i wielu, wielu innych zawodników. Na głównym koncie mam dzisiaj tylko jedną paczkę. Następne otwieranie to będzie za ikonę, więc to już właśnie na tym głównym będzie, będzie wszystko i będzie dużo więcej paczek. A na pozostałych trzech kontach właśnie też po paczce za czterdzieści pięć tysięcy za głosowanie do, za S B C głosowania, a także, y, po, po całym zestawie paczek z tego wczorajszego S B C. Zobaczmy, jak zaczniemy. Jest teraz tyle kart specjalnych, no ale mi udało się trafić zwykłe ekrany, więc to jest naprawdę ciekawe i będzie to Perin osiemdziesiąt cztery overalla. Naprawdę, no chociaż teraz jest znacznie mniej tych słabych kart, yy, specjalnych typu jakieś motmy. Większość to są już takie naprawdę dobre karty z walkoutem. A na przykład karty Record Breaker pewnie nie będzie dało się ich sprzedać na rynku, bo, bo nikt nie będzie chciał ich kupić, ale one mają chyba quickselle po sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy, więc to jest naprawdę wtedy spory zysk. Idę na poboczne konta. Swoją drogą, teraz nawet w paczce za pięć tysięcy jest szansa na Totsa dwa procent, a w takiej za czterdzieści pięć jest dwadzieścia trzy procent, plus jeszcze widać, że na inne są duże szanse, na przykład też dziewięć na Ones to Watcha i trzydzieści procent na piłkarza osiemdziesiąt siedem plus, bo właśnie wlicza te karty specjalne. O, i zaczynamy akurat od paczek za czterdzieści pięć tysięcy, więc zobaczymy, czy te szanse są tak, takie naprawdę. No, no dobry zawodnik osiemdziesiąt siedem plus, lecimy dalej. No i druga paczka za czterdzieści pięć tysięcy i też bez walkoutu. O co chodzi? No niby takie szanse są, no ale chyba, chyba nie dla mnie. Mandzukic. Oprócz niego nie byłoby ekranów. Okej, to teraz duża złota paczka piłkarzy premium. No i też nie ma walkoutu. Nie ma nawet ekranów. Ciekawe, czy dzisiaj trafię chociaż jeden walkout.
Na tyle paczek i na tylu kontach. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy, czy może tu się przełamiemy? Jest wreszcie jakiś walkout. I to od razu chyba T O T S. I może być teraz naprawdę ciekawie. Hiszpania, S P, Fabian. dziewięćdziesiąt dwa? dziewięćdziesiąt dwa overalla Fabian. Teraz pewnie te totsy poszły w dół, chociaż dzięki S B C właśnie o niewymiennego totsa pewnie nie będą się utrzymywać na poziomie jakichś dwudziestu tysięcy, tylko może gdzieś wyżej, a na pewno nie będą kosztować Quicksell. Oprócz niego nie ma nikogo ciekawego i kosztuje chyba jakieś trzydzieści tysięcy, nie wiem, od razu po, po zakończeniu nagrywania na tym koncie będę musiał go sprzedać. Ok, i pierwsza paczka za trzydzieści tysięcy, one rok temu właśnie w tym okresie były bardzo fajne, no a teraz są zwykłe ekrany. I potrafią na dziesięć takich paczek w ośmiu wpaść jakiś T O T S czy coś takiego. No Javi Martinez osiemdziesiąt cztery nie jest zły, do jakiegoś S B C zawsze się przyda. Oprócz niego jeszcze Bauman, Savic, czyli trzy karty z ekranami. No i zobaczmy, czy będzie jed-, jeszcze jeden walkout specjalny. No nie, nie będzie. Nawet nie ma Ones to Watcha jakiegoś biednego. Portugalia, S P D, Pereira osiemdziesiąt trzy overalla, więc na razie nie wiem, drop zmniejszyli czy co. Nie wiem, o co chodzi, mam nadzieję, że jutro też podczas nagród za FUT Champions będzie lepiej, bo przydałoby się coś ciekawego trafić. Dobra, więc zaczynam teraz paczki na trzecim koncie. Znowu dwie paczki za czterdzieści pięć tysięcy na sam początek. No i znowu bez walkoutu i bez ekranów, więc na razie te mm, prawdopodobieństwa się nie sprawdzają. Druga paczka za czterdzieści pięć tysięcy. No wreszcie jest walkout w takiej paczce. Jest to karta urodzinowa. Brazylia, S P O, Coutinho dziewięćdziesiąt jeden, czyli naprawdę ciekawa karta. Podczas tego eventu pewnie kosztował jakieś czterysta tysięcy, zaraz to sprawdzę, no ale teraz pewnie może czterdzieści. Oprócz niego nie ma nikogo ciekawego. A Coutinho dalej trzyma się koło stówki, więc naprawdę fajna sprawa. Nie no, jestem naprawdę zadowolony i zaskoczony tą ceną. Okej, teraz duża złota paczka piłkarzy premium. Teraz nie ma niestety walkoutu, są ekrany zwykłe i będzie to Mkhitaryan. Swoją drogą sprawdziłem cenę, dawną cenę tego Coutinho i on bardzo długo utrzymywał się około trzystu do trzystu pięćdziesięciu tysięcy, ale jak dalej jest koło stu, no to naprawdę fajnie. Okej, teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy.
I jest walkout, drugi na tym koncie, więc tu już jest lepiej i jest to Team of the Season, nie, karta z Ligi Mistrzów Belg. Kolejny Origi, Origi numer pięć milionów na, na moim kanale. Proszę, już niedługo będzie każdy, kto ogląda filmy na tym kanale, znał na pamięć jego statystyki, y, odległość w pikselach od, od końca jego włosów do krańca karty. Y, a już na pewno będzie do końca życia pamiętał, że taka karta była. Oprócz niego jest jeszcze Lukaku osiemdziesiąt sześć. Origi dalej nie zmienili mu niestety widełek, jak widać. Może znowu uda mi się go opchnąć po minimum. A Lukaku, yy, jak widać, kilkanaście tysięcy. Teraz paczka za trzydzieści tysięcy. Jest drugi walkout z rzędu. Okej. Teraz chyba to jest karta z Ligi Mistrzów, Francja, bramkarz Hugo Lloris dziewięćdziesiąt jeden. To nie wiedziałem, że on ma aż tak wysoki overall. Okej. Druga karta za Ligę Mistrzów, tylko że inna tym razem. To jest chyba Team of the Gru-, y, Group Stage. On chyba w... albo Team of the Knockout Stage, ale raczej Group. dziewięćdziesiąt jeden overalla Lloris, chociaż może taki overall ma, bo to jest Team of the Knockout Stage. Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, kiedy ta karta została wydana. I sześćdziesiąt tysięcy za, za bramkarza. Bardzo chętnie wezmę. I ostatnia paczka na tym koncie, znowu za trzydzieści tysięcy i znowu jest walkout. Okej. Może zakończymy czymś naprawdę mocnym. No karta z krzyku Forsberg, no to to nie jest mocna, ale jest kolejne kilkanaście tysięcy. Zawsze karta specjalna. Sw- swoją drogą ciekawe, jaki walkout będą miały karty krzyku w FIFA dwadzieścia. Yy, proponuję, żeby w- wylatywały na, na miotle jak czarownica. Tego raczej nie będzie, wątpię, ale żeby coś ciekawego może było. Oprócz niego nie ma nawet ekranów, no i tutaj ta karta raczej, nie wiem, czy ktokolwiek kupuje właśnie te karty. Czyli podsumowując, jest Forsberg, Origi, Lukaku, Lloris i Coutinho. Czyli jakieś dwieście tysięcy na tym koncie z kart specjalnych się wyciągnie, czyli jest tak, jak powinno być. Przechodzę na ostatnie konto. Dobra, jestem na ostatnim koncie. Te same paczki co na poprzednich dwóch. Yy, mam nadzieję, że jeśli chodzi o trafy, pójdziemy bardziej w kierunku tego poprzedniego konta, a nie konta mojego brata. I że te przeklęte paczki za czterdzieści pięć tysięcy wreszcie się poprawią. No ale się na to nie zanosi. Znowu nie ma ekranu. Druga paczka za czterdzieści pięć tysięcy. No wreszcie jest walkout. Udało się. Jest to T O T S, więc może być naprawdę ciekawie. Francja, bramkarz Magnon osiemdziesiąt dziewięć. Chyba tak to się czyta.
Magnan? No to, to tak, tak by pasowało. osiemdziesiąt dziewięć overalla T O T S. Czy oprócz niego jeszcze będzie ktoś ciekawy? Tolisso, Savic. No ale mogło być lepiej. A taki T O T S kosztuje z jakieś dwadzieścia ka, ale zawsze lepsze to niż nic. Teraz duża złota paczka piłkarzy premium. Jest drugi walkout z rzędu. Tym razem jest to Motm. Nie wiem, jakie Motmy teraz są w paczkach. To jest ten Forest, co ostatnio, co nie? Tak, osiemdziesiąt siedem James Forrest, jeśli nie pomyliłem imienia. Czyli nie jest źle, szczególnie, że za nim może się schować praktycznie każda karta specjalna, jaka teraz jest. Ale się żadna nie schowała, jeszcze Jimenez, Castillejo, a Forrest kosztuje teraz tuż ponad Quicksell. Teraz paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Czy będzie trzeci walkout z rzędu? Jest! Dobra, i jaki rodzaj karty tym razem? Kolejny T O T S? Nie. Kolejny Origi? Nie, tym razem yy, Van de Beek? Tak. Donny van de Beek osiemdziesiąt cztery, ale to jest Motm z Ligi Mistrzów, czyli karta, która ma totalne pierwszeństwo nawet przed zwykłymi motmami i motmami z Ligi Europy, czyli tu już naprawdę wszystko może się z tyłu schować, nawet T O T S Ronaldo, T O T S Messi, T O T S Mbappe. Zobaczmy, czy któryś z tych zawodników... Nie, ale jest Kluivert osiemdziesiąt siedem, który pewnie jest dużo więcej warty od tego Van de Beeka, bo on chodzi po Quicksell piętnaście tysięcy, a Kluivert chodzi po... No, schodzi na rynku ze względu na to, że ma odpowiednio niskie widełki, bo Quicksell to on ma dziesięć i pół tysiąca. Ale okej, dwie karty specjalne w paczce, naprawdę nie jest źle. I ostatnia paczka, jeżeli nic, nie, nic w niej nie będzie, to złotą wymianę zrobię jeszcze na głównym koncie, więc zrobię ją, bo tutaj jest tylko Strootman, osiemdziesiąt trzy overalla, czyli zrobię kilka tych złotych wymian, zobaczę, czy one może teraz się wreszcie opłacają. A więc okej, na zakończenie paczka za złotą wymianę dwóch złotych rzadkich zawodników. No ale ta paczka jest tak słaba, że nawet teraz nie wpada w niej nic. Trudno, zobaczmy w ogóle jacy tu piłkarze. osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden, więc jak na tę paczkę bardzo dobrze. Szkoda, że taka słaba ona jest. No ale y, następny odcinek jakiś pojawi to albo otwieranie nagród, albo S B C o ikonę. Obie te rzeczy niedługo się pojawią, także draft jakiś. Ale na razie to już wszystko, do następnego razu. Cześć!